Witajcie moi mili, jeśli widzicie ten film, to znaczy, że nie żyję. Tylko żartowałem, dziś jest dzień, znaczy był, w którym zdobyłem 20 widzów na swoim kanale, i z tego powodu chciałem wam podziękować za to, że zostaliście ze mną i chętnie oglądacie moje filmy. Bardzo też chciałem podziękować innym ludziom, którzy bardzo długo tworzą machinimę, którzy mówili mi lub pomagali mi komentarzami, ale najbardziej chciałem podziękować jednemu człowiekowi, który wysyłał moje dzieła tam, gdzie trzeba, i to on przyczynił się do zainteresowania ludzi moim kanałem. Dzięki ci, Geekeusz, za wszystko, co dla mnie zrobiłeś. Teraz szybko będą robione serie, jakich nie widzieliście, dlatego filmy będą się pojawiać co jakiś czas. Życzę wam miłego, spokojnego oraz udanego Halloween.